121, 122, 123. Lecimy bezpiecznie. Z dedykacją dla Damy Trefl. Spadam. Złap mnie za rękę, mówi ona. Trzymam. Co czujesz? Spadam dalej. Ty nie chcesz, żebym to widział, mówi on. Ona oczyma wypowiada ciszę. On czuje od niej nie wiem do czego ta droga. Poza świat. Ty, ty, ty. On trzyma jej rękę. Ż, ż, ż. Ona, jego ręka go ją parzy. Ż, ż, ż. Zamknij oczy, żeby widzieć. Spadam. E, E, E. Świat leci. Ci. Ci. Ci.